Siema, z tej strony Polski Gracz. Widzimy się w kolejnym odcinku do Project Zomboida. Pierwsze co robimy, no to oczywiście kładziemy się w głęboki sen. No i co teraz? Co teraz, moi drodzy? No, mam pewien, pewien pomysł, do którego no, sobie przejdziemy. Dobra. A więc, a więc, z tego co pamiętam, tutaj jakieś sklepy takie były, takie poważniejsze i tak dalej, więc ja bym szczerze to tam poszedł. Obczaić. Słyszę zombie? Nie. To nie wiem. Ja bym tam właśnie poszedł, moi drodzy. Dobra. Telewizor wyłączony, super. Teraz, teraz, teraz. Książki czytać nie będziemy może, ale przekąsimy sobie co nieco jedzonka. Co nieco jedzonka przy, przekąsimy. Dobra, weźmiemy kukurydzę, potem szynkę. Weźmiemy ze sobą truskawki i gruszkę. Dobra. Mamy jeszcze, jesteśmy spragnieni. Dobra, napijemy się wody i co? Mamy depresję. Depresję, depresję jest. Dobra, przeczytamy sobie komiks. O, płacz. Uhuhuhuhu. Dobra, bo to trochę, trochę niekorzystna sytuacja. Okej. Dobra, to idziemy. Idziemy do tam sklepu. No płacz. Na szczęście chyba zombie nie słyszą naszego płaczu, ale... Hmm. Przynajmniej my nie słyszymy, żebyśmy płakali. Jedynie widzimy w tych lotkach, bo tutaj poziom nudy. Duży poziom nieszczęścia mamy, okej. O, widzicie, tu jest sklep jakiś, to idziemy. U, dużo zombie, dużo zombie. Aha, okej. Możemy je wyminąć jakoś. Na przykład, o, tutaj okno mamy. Rewelacja. Jeszcze parking jest przed sklepem, super. Dobra, to jest bar alkoholowy taki.
Wchodzimy. Później sobie auto obczaimy oczywiście. Bila, no bili nie będziemy brać. Tu też nic nie będzie, ewentualnie gotówka. Papieros. Papieros się przyda. Mhm. Piwo w puszce też się przyda. Możemy, możemy je wypić w sumie później. Weźmiemy też chipsy. Pudełko gwoździ, to, to takie są rzeczy niepotrzebne. Wiadro. Możemy wziąć wiadra właściwie, sobie je... Deszczówkę. Stawimy tu coś, a to takie coś, to, to, to nie. Oj, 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 oj. Chyba żebyśmy się przed zombie ukrywali, ale raczej to by nie było zbyt rozważne. Dobra, idziemy dalej. Piwo w butelce. O, super. Wszystko, wszystko weźmiemy. Czemu by nie? Dobrze byłoby zapalić. Kurczę, w tym worku na śmieci to <laughs> za dużo nie zmieścimy, trzeba sobie to przyznać. Wiemy, że tu jest na pewno dużo alkoholu. Nie musimy właściwie wszystkiego brać, bo po co? Yy, dobra, zrobimy coś takiego. Jeden zombie to tam go rozwalimy. Super. Wiadra będą deszczówkę zbierać.
I zaznaczmy sobie, zaznaczmy sobie, że tu jest wszystko ok, ale, ale gdzie jest emot, jest emotka piwa? Nie ma emotki piwa. To jest do leków. O, emotka piwa. Dużo piwa. Dużo piw, piwka. Piwka. Bo wiecie, z piwkiem nie, wo-, nie można do Uberu, prawda? Do Uberu, Ubera. E, dobra, tak. Odchodząc od takich boomerskich rzeczy, wypijmy. Dobra, czerwone wino wypiję. Zmęczony jesteś? Hmm. Na jakim rauszu. Dobra. Oj, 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 panowie. Nie za dużo tu was. Musimy je zgubić najlepiej. Czy ja tu nie wejdę? No dobra, no to walka. Nic nie pozostaje nam innego niż walczyć. Jezu. Mamy hordę rozwalić, a jeden zombiak prawie by nas chapsnął. No kop go po głowie, super. Kanister na benzynę.
Co mogę zrobić? Z gumki recepturki. Aha. Takie rzeczy. Dobra, wiesz co? Połóż to na ziemi. Albo i nie. Tego auta nie wejdę. Ale, ale możemy sprawdzić jego stan paliwa tak właściwie, wiecie? Nie ma benzyny. Dobra. To jest pralnia. Tutaj nic ciekawego jakoś wielce nie ma. Plecak! Jezu! Dobra, oni zaraz wywalą te okno. Boże. Co tu się dzieje? Może sobie trochę ułatwimy w sumie, co? Położymy worek. Nawet dwa plecaki mamy, zobaczcie. Kij baseballowy masz. Kolejny z plecakiem. Łup. Łup. Dobra. No, kop. Zobaczcie, ile łupów tu będzie zaraz.
To mi się podoba. To mi się podoba, co tu się dzieje. Wszystko tu chowamy. Pyk, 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 pyk. Ładnie, ładnie. Teraz czas zobaczyć to auto. Czas... O, ho, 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 ho. Malinka. Tylko benzyny nie ma. Nawet do środka wejdę. O! Zapalniczka, mapa. Bajka, bajka, tak wam powiem. Dobra. Jezu! Jezu! Nie ugryzł nas. Boże święty, żyjemy. Jeszcze. Skąd on się wziął? Boże, zostaw. Zostaw mnie. Boże święty. Ale powiem wam, że się tak zląkłem. Jezu, nie bandany, tylko...
Dobra. Dobra, dobra. Teraz ważne jest to, żeby zabandażować się. No, jesteśmy bardzo, bardzo zmęczeni. Musimy wrócić do bazy. Weź zapal papieroska. A to była obfita, obfita wyprawa. To musimy sobie przyznać akurat. Obfita wyprawa, ale prawie kosztująca nas życiem. A życie jest najważniejsze, prawda? Jeszcze mamy podarte ciuchy. Hmm. Zaraz tam sobie wrócimy na spokojnie. O, już biec nie możemy. No, nie jest dobrze, nie jest dobrze, prawda? Hm. A weź zażyj te tabletki w ogóle. Co one nam dadzą? No niedużo. Niedużo nam dały. Hmm. P. Mapa. No to nie jest raczej zbyt przydatna mapa, bo co ona nam dała, co ona nam powiedziała. Tu coś powiemy, ale nie są to raczej przydatne informacje. Mm.
O, rety, wszystko nam się tu pokićkało trochę. Pokićkało nam się. Oj, oj, nie jest zbyt, <laughs> zbyt dobrze. Dobra, wyczyśćmy wszystko. Dobra, zrobimy to tak. Będzie jeszcze trzeba jakiś pokój specjalny zrobić, taki na taką przechowywalnię czy coś. Będzie jeszcze trzeba parę rzeczy dorobić, no ale to w swoim czasie na pewno. Aktualnie to nasza postać jest tak przemęczona, że to się w głowie nie mieści. Tak obolała. Dobra, czytaj, czytaj, czytaj sobie. Czytaj, czytaj, czytaj. Dobra, teraz włącz telewizję, usiądź na ziemi. Możesz w sumie przyciszyć ją o zdrowie. Hm. Jeden program ominęliśmy, jeżeli dobrze mi się wydaje. No ale to cóż, trudno się mówi. Teraz sobie poczytamy, poczytamy, poczytamy. Do późna. No i co? W kolejnym dniu, czyli w kolejnym odcinku, to już myślę, że wyruszymy, żeby no znowu tutaj eksplorować. Myślę, że tutaj spróbujemy wziąć te jedzenie i może zobaczyć ten drugi budyneczek i potem to zobaczymy i wtedy będziemy wiedzieli mniej więcej, prawda, co tu Co tu dalej można działać. Tak więc idziemy do góry. No i miejmy nadzieję też, że nasza droga, szanowna Rachel wyzdrowieje, prawda? Ogólnie te jej umiejętności wyglądają tak, jeśli ktoś byłby ciekawy. Mm, ochrona, no tak, ochrona, och, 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 chroniona zbytnio nie jest, no ale dobra. Moi drodzy, tak więc ja wam dziękuję za ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, no i komentujcie, jeżeli jakieś tam protipy macie, bądź chcielibyście coś zobaczyć. Trzymajcie się, cześć.